Nigdy, przenigdy nie musicie kupować o takich zestawów jak tutaj. To kosztuje, to jest bardzo drogo. O to kosztuje sto dziewiętnaście złotych, no tak jest prawie sto dwadzieścia. Więc nie kupujcie. Wiecie czemu? Bo zawsze to jest tak, że pierw można sobie kupić o ten zestawik. Potem jest tak, że właśnie po prostu pokazuje tak, że można po, po prostu zdobyć no Draco. Czy to według was jest bez sensu? No tak, bez sensu. W ogóle o co wam chodzi? Że jakbyś na przykład ty, albo ty, albo ty byś to kupił, to byś potem był ten Draco. To jedynie to jest tracenie pieniędzy, więc nie polecam tego.